W pierwszych dniach października został oddany w Żorach przez Katowicką Specjalną Strefę Ekonomiczną KSSENON, czyli tak zwany akcelerator biznesowy. Jedna z refleksji, która po tym otwarciu zdecydowanie się przebija, to to, że rzeczywiście wchodzimy w różne środowiska i ta aktywność w kontekście zainteresowania, co to jest, jakie ma usługi, bardzo nam wzrosła. Prowadzimy w tej chwili wiele rozmów, które będą w efekcie bardzo pomocne przede wszystkim przedsiębiorcom, a oczywiście przedsiębiorcom mikro, małym, średnim. Takim kultowym elementem to jest kwestia w tej chwili uruchomienia tak zwanego centrum coworkingowego, które rzeczywiście będzie miało wszystkie swoje elementy takie, jak no, współczesny biznes oczekuje. A więc od, jak to mówimy, biurka na godziny, czy, czy miejsca na prowadzenie rozmów w zamknięciu, czy podpisywaniu umów, to również przewidujemy tam i jesteśmy na końcówce jego wyposażenia, tak zwane małe studio, w którym na przykład podcasty i inne można będzie elementy tworzyć. Zakładamy, że taka nowość na rynku spowoduje bardzo duże zainteresowanie i że poprzez to napędzi również się tak zwana koniunktura, że KSSENON to jest miejsce ciekawe i interesujące. W tym wszystkim mocno rozwijamy w tej chwili już rozmowy, żeby sfinalizować ostateczne postępowanie co do Centrum Kompetencji, a więc centrum, które oprócz dzisiaj tego, że uczy i na linii mechatronik, automatyk, można było od przyszłego roku szkolnego rozpocząć również robotykę. To, co nas oczywiście najbardziej cieszy, to to, że zaczynają się już bardzo sensownie firmy małe pojawiać do najmu, do tej części przemysłowej, która powoduje no, zdecydowanie poprawę naszych wyników ekonomicznych, a to przy sprawozdawczości dla naszych organów będzie bardzo miłe, kiedy mógłbym, będę już mógł powiedzieć, że do Ksenona tak naprawdę już nie dokładamy i ten element synergii przychodów powinien już coraz bardziej pozytywnie odpowiadać na, na potrzeby naszego, naszego biznesplanu. To tyle, jeśli chodzi o sam KSSENON.
Czy uwzględnił pan y, gotowi inwestycji?